Uff, droga ze szkoły zawsze trwa wieki. Nelciako, Nelciako, Nelciako. Masz trochę słaby humorek?
Co się nie wyspałam.
Trochę za wcześnie wstałaś.
O, mała kałuża.
Tak, mała kałuża, bo od kilku dni nie padało. Czekaj, musimy złapać to dziecko, żeby nam na ulicę nie wybiegło. Anielcia zaraz się przewróci. Pies nie może narzekać na brak wrażeń. Wszystkie dzieciaki za nim biegną. Tylko Nelcia tam się gdzieś schowała. O, tam, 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 tam. Nie widać jej. Ten kawałek różowy to ona. Ale chyba też będzie zaraz biegła za pieskiem. Powiem wam, że ja już padam, jest dopiero 17. A ja już najchętniej położyłabym się spać, a dzieciaki się jeszcze pewnie jeszcze z godzinkę będą sobie biegać po dworze, potem pójdziemy robić matematykę i czytać z Anusiakiem, a potem kąpiel, kolacja. Słucham!
Urodzinowy lunch Any będzie w jednorożcowym lunchboxie. Ana go lubi, bo jest jednorożcowy. Ja za nim nie przepadam, bo nie ma sekcji, w których można sobie swobodnie położyć różne typy jedzenia, tak żeby się nie pomieszały, nie zamoczyły i tak dalej. I dzisiaj mamy na dole, tam są dwie kanapki z serem w kształcie serduszka, a na górze, ups, tu nam się troszeczkę rozwaliło, no dlatego nie przepadam za tym lunchboxem. Mamy kanapkę z dżemem, kanapkę z okienkiem, dżem i posypka jednorożcowa. Tutaj sobie położyłam serwetkę, żeby się kanapka nie zamoczyła od warzyw i owoców. A tutaj mamy truskawę, wielką truskawę w kształcie serduszka, w dziale warzyw kalafiora, brokuła, pomidora i przyszła do mnie Anusia <laughs> oglądać, co ma, i kwiatuszki z pomarańczowej papryki, dla ozdoby różowy kotek. W uchu jednorożca zmieściło nam się parę kabanosków. Tutaj mamy serduszkowe żelki i zmieściło nam się jeszcze parę precelków. Anusiu, to jest lunch do szkoły, zaraz ci dam śniadanie. No i tak to wygląda. Już jednorożca zjadasz. Serduszkowe żelki to są takie żelki, które mają naprawdę bardzo przyzwoity skład. No, nie aż tak idealny, najidealniejszy, ale jest bardzo, bardzo przyzwoity. A wszystkie te owoce i warzywa i żelki włożyłam do silikonowych foremek, bo nimi też się wygodnie odgradza. Mam najróżniejsze kształty foremek. Dzisiaj użyłam serduszek, gwiazdek i róży. Ale mam tego o wiele więcej. Najfajniej byłoby zrobić okienko w kształcie cyferki 6, ale takich foremek jeszcze się nie dorobiłam. Po więcej inspiracji na szkolne lunche dla dzieci zapraszam na mój Instagram. Ana odprowadzona do szkoły i nareszcie śniadanie, ale na moim talerzu niestety, jak to często bywa, trochę bałagan, bo mam do pozjadania resztki chleba po kanapkach, resztki sera po kanapkach. To były kanapki z wczoraj chyba z kotkiem. To jest głowa kotka. I resztki wszystkiego. Nelciako też ma resztki? Nie, Nelciako ma wszystko nowe. Tylko coś nie chce jeść. Tak?
Też chcę zobaczyć.
I Anielcia koniecznie chce mieć w malutkich filiżaneczkach kawę i herbatę. No ja mam w troszeczkę <laughs> większych.
Ja mam kawę.
<laughs> Powiedziałam kawę, miałam na myśli kakao. Tutaj mamy kakao, a tutaj herbatkę. Anielcia mówi, że powiedziałam kawę. <laughs> Może powiedziałam kawę.
Tata.
Kakao!
Tak.
Smutne będą te moje śniadania, jak Anielcia pójdzie do przedszkola. Będę sama. Nie wiem, kiedy ona pójdzie do przedszkola. Chciałabym, żeby poszła do przedszkola przy Any szkole, ale ponieważ urodziła się pod koniec roku, już po wrześniu, więc od września nie pójdzie. Zobaczymy, kiedy będzie mogła i czy w ogóle będą tam miejsca. Jeżeli nie, to chyba trzeba byłoby pójść do jakiegoś innego przedszkola, żeby Anielcia troszeczkę języka podłapała. Co tam jest, Anielciu?
Co to to?
Kakao tam jest, tak. Dolać ci?
Tak.
Przelewanie, rozlewanie. Bierzemy się z Nelciakiem za pakowanie prezentów dla Any. Mamy książkę, bo moje dzieci zawsze z każdej okazji dostają książkę. Tym razem jest książka taka może nieadekwatna do wieku. Przede wszystkim z jednorożcem, bo Ana ma fazę na punkcie jednorożców. I to jest książka taka może nieadekwatna do wieku, <laughs> do sześciolatka, ale chodziło mi o to, że to, co tutaj jest napisane, to są dość proste słowa, tak, żeby Ana już sama mogła sobie tę książeczkę czytać. Więc nic dużego, nic skomplikowanego, coś takiego, z czym Ana sama sobie poradzi. To jest książeczka z jakimiś wysuwanymi elementami, ruszającymi się i tak dalej. Co my tutaj mamy? Bo tu są chyba... To jest nawet chyba książeczka o urodzinach jednorożca. Zaraz sprawdzę. Tu się jednorożec rusza. Tak, o urodzinach. Tu się rusza tęcza.
O, tutaj jakieś słodkości. Tu się nic nie rusza. Tu się wysuwają jakieś gwiazdki. A tu jakieś stworki. O, i coś takiego. Ok, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to to, co sobie Ana sama wybrała. Piesek na smyczy. Chyba widziała u jakiegoś dziecka piesek na smyczy. Ta smycz jest taka, że tam ten piesek się rusza, czy coś takiego. No i też może zabawka nie do końca adekwatna do wieku, bo tu jest 3+, ale to jest to, co Ana sama sobie wybrała, co chciała, więc spełniamy marzenia. No i rzecz trzecia, portfel, bo Ana od roku dostaje kieszonkowe i niby miała kilka portfeli, ale chyba wszystkie zostały w Polsce i jak dostaje kieszonkowe, to te pieniądze później są wszędzie porozrzucane. I jak Ana chce coś kupić, to i tak nie może ich znaleźć, dlatego dostała portfel. To jest taki duży portfel, taka portfelotorebka. Tutaj w środku mamy, tutaj jeszcze jest paseczek, tak żeby sobie zawiesić, też z jednorożcem. I popyt. Ana uwielbia popyty, ma po prostu obsesję na ich punkcie. Zaraz to będę musiała poprawić, więc coś przydatnego, jednorożcowego i popytowego w jednym, to się jej na pewno spodoba. I ostatnia rzecz, dopóki nie ma Any, to balony. Udało mi się dorwać balony z jednorożcem i to bardzo tanie, bo tylko za 1 funta. A tort kupię razem z Aną, bo Ana powiedziała, że chce sama <laughs> sobie wybrać. Anielcia tak intensywnie biegnie po schodach. Co tam masz? Masz balonik? Anielcia już ma swój balonik z jednorożcem. Pokaż, Anielciu, co masz. Ty masz balonik z jednorożcem i wybrałaś sobie taką torbę z prezentami, jak mają dzieci w szkole. Bierzemy się za dmuchanie balonów, a cała reszta po powrocie Any ze szkoły. Jeszcze znalazłam coś takiego w szafce. Ana kiedyś to bardzo chciała kupić, chociaż nie były jej urodziny. I Ana była rozczarowana, że nie dałam jej tego dzisiaj do szkoły. No ale to nic, weźmie to sobie dzisiaj na plac zabaw. To się zaczepia do ubrania. Niektóre dzieci, kiedy mają urodziny, to w szkole noszą taką plakietkę? <laughs> Nie wiem, jak to nazwać.
Tata to umie.
Ops.
Ana dostała w szkole taką wielką kartkę urodzinową. I tu się dzieci z klasy podpisały.
I tutaj to jest. I tutaj jest świec.
Tak, i tu...
I tutaj jest świeczka. I tutaj jest Dolina. I tutaj Maja. I tutaj Widia.
<laughs> Tak. Strasznie długo nam dzisiaj zeszło z obiadem. Anielciu, chodź, żabciu, bo Anusia chce jeszcze troszeczkę na placyk zabaw. Dopóki jeszcze jakieś dzieci są. Strasznie długo nam dzisiaj zeszło z obiadem. Bo jeszcze najpierw poszłyśmy do sklepu kupić torcik. Potem zrobić obiad, zjeść. Chodź, żabeczko, bo Anusia chce jeszcze się z dziećmi na placu zabaw pobawić. A więc koleżanki Any już z placu zabaw zdążyły pójść. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze znajomy będzie. Dziewczyny jedzą cupcake'i, bo już bardzo by chciały zjeść torcik, ale czekamy na tatę. Tak.
Powiedz mi.
A tata będzie... Gdzie ta Anielcia? A tata będzie dopiero wieczorem. Wiem, wszyscy wiedzą, że masz urodziny, żabciu.
I dzisiaj mam urodziny właśnie. Oh. Moving pictures! A ja to otwieram.
Kto tutaj był?
Śmieszonka jest. Dla ludzie.